Czytanki na dobranoc. Skradziona opaska. Tego popołudnia wiewiórka Ruda Kitka była bardzo zadowolona, ale też lekko przytłoczona nadmiarem wrażeń. Przed chwilą skończyła świętować z przyjaciółmi z lasu swoje piąte urodziny. Bardzo jej się podobały prezenty, a najbardziej ten, który dostała od żabich trojaczków. Wspaniała opaska z trzciny, kolorowych nasion, kwiatków i małych pączków dzikiej róży. Kiedy tylko rozpakowała prezent, natychmiast włożyła go na głowę i poczuła się jak królowa. Wszyscy uważali, że bardzo jej do twarzy w tej opasce. W końcu nadeszła pora snu, więc rodzice posłali córkę do łóżka. Mogę spać w opasce? Zapytała. Sama zdecyduj, ale może ci się w nocy zniszczyć. Lepiej będzie, jeśli położysz się na stoliku nocnym i jutro rano znów włożysz na głowę. Tej nocy wiewiórce Rudej Kitce śniło się, że opaska ma magiczną moc. Kiedy miała ją na głowie, wszystko wychodziło jej dokładnie tak, jak chciała, a kiedy zapominała ją włożyć, działo się wręcz odwrotnie. Następnego dnia przed wyjściem do szkoły wiewiórka włożyła opaskę. Tego popołudnia zrobiła wspaniały rysunek i pani Zofia jej pogratulowała. Potem, podczas przerwy, Ruda Kitka wrzuciła do kosza piłkę z bardzo daleka, a koledzy i koleżanki nagrodzili ten udany rzut oklaskami. Więc to była prawda. Opaska miała magiczną moc. Ruda Kitka postanowiła nie dzielić się tym sekretem z nikim, nawet z bratem Kitkiem. I co noc, nim poszła spać, chowała opaskę pod łóżkiem, żeby nikt jej nie ukradł. Ale któregoś dnia opaska zniknęła i Ruda Kitka musiała pójść do szkoły bez niej. Tego popołudnia pani Zofia zapytała o coś Rudą Kitkę. Wiewiórka nie znała odpowiedzi i bardzo się zdenerwowała. Na przerwie zwierzęta znów grały w koszykówkę. Ruda Kitka kilka razy próbowała wrzucić piłkę do kosza, ale nie trafiła ani razu. Wróciła do domu w bardzo złym humorze. Trzasnęła drzwiami i z nikim się nie przywitała. Zaraz, zaraz. Dlaczego trzaskasz drzwiami? Rodzice, Chrupka i Orzeszek, byli bardzo zdziwieni. Rudokitka nie odpowiedziała. Pobiegła do pokoju i zaczęła szlochać. Jej rodzice poszli z nią porozmawiać. Co się stało, córeczko? Zapytała mama. Miałaś jakiś problem w szkole? Dopytywał się tata. Moja opaska zniknęła. Bez niej nic mi nie wychodzi, rzuciła wiewiórka przez łzy.
Ależ córciu, nie myśl w ten sposób, to tylko opaska. Nieprawda, ta opaska była magiczna. Kiedy miałam ją na głowie, wszystko świetnie mi wychodziło. Teraz, kiedy jej nie mam, nic mi się nie udaje, powiedziała i płakała dalej. Następnego dnia rano, tuż po przebudzeniu, Ruda Kitka wzięła się za szukanie opaski. Przetrząsnęła cały dom, ale jej nie znalazła. Zaczęła podejrzewać, że ukradli ją koledzy. Kiedy Ruda Kitka przyszła do szkoły, pani Zofia natychmiast zauważyła, że z małą wiewiórką dzieje się coś niedobrego. Zapytała: Ruda Kitko, widzę, że jesteś smutna. Chcesz nam powiedzieć, co ci jest? Sądzę, że ktoś ukradł mi moją opaskę. I to na pewno był ktoś ze szkoły. Odparła, rozglądając się ze złością po kolegach i koleżankach. Jak to? Jesteś pewna? Dlaczego tak myślisz? Dociekała pani Zofia. I wiewiórka opowiedziała wszystkim, że jej opaska ma magiczną moc i że kiedy nie nosi jej na głowie, nic jej nie wychodzi. A gdzie właściwie zniknęła ci ta opaska? Zapytała pani Zofia. No więc yy, chyba w domu, ale... W tej chwili Ruda Kitka zdała sobie sprawę z tego, że niesłusznie oskarżyła inne zwierzęta. Aż się zaczerwieniła ze wstydu. No cóż, Ruda Kitko, chyba powinnaś przeprosić koleżanki i kolegów. Wiewiórka przeprosiła. Teraz już była pewna, że winny kradzieży mógł być tylko jej brat, Kitek. Kiedy Ruda Kitka wychodziła ze szkoły, pani Zofia powiedziała jej: Jeszcze jedno, twoja opaska nie ma żadnych magicznych mocy. Po prostu czasem robisz coś dobrze, a czasem źle. Dlaczego wierzysz bardziej w opaskę niż w siebie samą? Ruda Kitka wracała do domu zamyślona. Rodzice przywitali ją bardzo zadowoleni. Córeczko, znaleźliśmy twoją opaskę. Ruda Kitka włożyła ją na głowę i zapytała mamę, wiewiórkę Chrupkę. Gdzie ją znaleźliście? Na pewno miał ją Kitek. Nie, córeczko, nie, nie oskarżaj brata, to niesprawiedliwe. Znaleźliśmy ją w gnieździe sroki. Sama wiesz, że potrafi zabierać bez pozwolenia wszystko, co wpadnie jej w oko. Poza tym, córeczko, musimy ci coś powiedzieć, dodał tata Orzeszek.
Ojciec posadził ją sobie na kolanach i powiedział łagodnym tonem: Ruda Kitko, to, co wychodzi ci dobrze, wychodzi nie dlatego, że masz na głowie opaskę, ale dlatego, że ze swoją opaską czujesz się pewniej i zwracasz większą uwagę na to, co robisz. Ale tatusiu, tego dnia, kiedy jej nie miałam, wszystko poszło fatalnie. Opaska nie ma żadnej magicznej mocy, powiedziała mama. To ty jesteś sprawczynią tej magii, ale kiedy jesteś zła, zdenerwowana lub rozkojarzona, wszystko wychodzi ci gorzej. To zupełnie normalne. Mała wiewiórka słuchała z uwagą. Być może rodzice mieli rację. Jak dobrze, że nie oskarżyła Kitka. Na pewno bardzo by się pogniewał. Następnego dnia Ruda Kitka postanowiła się przekonać, czy rodzice mówią prawdę, i poszła do szkoły bez opaski. Na lekcjach była bardzo uważna i opanowana, a kiedy pani Zofia o coś ją spytała, udzieliła prawidłowej odpowiedzi. Na przerwie znów trafiła do kosza z dużej odległości, a cała drużyna jej pogratulowała. Przed końcem lekcji pani Zofia zapytała: Widzę, że dziś jesteś w dużo lepszym humorze. Czyżbyś znalazła opaskę? Tak, ale będę ją nosić tylko wtedy, kiedy przyjdzie mi na to ochota. Już jej nie muszę stale nosić. Widzę, że zrozumiałaś coś bardzo ważnego. Różne rzeczy wychodzą ci dobrze, nie dlatego, że masz ją na głowie. Tak, już wiem, że opaska wcale nie jest magiczna. To ja mam magiczną moc. Dobranoc, synku. Tata ciebie bardzo kocha. Pamiętaj o tym.